Witam widzowie, dzisiaj pokazuję moje kosmetyki halloweenowe, rzeczy i kostkę Rubika. I zapomniałam, i tak na szybko dzisiaj chcę zrobić. Dobra, o! I jedna wiadomość będzie na końcu. Ten. Przekonajcie się później. Dobra. Takie uszko nietoperza. Takie ten opaska. Z tymi pająkami, takie fajne ma te nogi. I jeszcze kubeł na, na słodycze. I oczywiście maska też jest halloweenowa. Dobrze, teraz jest posprzątam. Oj. Open. Mam takie fajne, takie fajne. I perfum. Perfum noszę zawsze osobno, Adidas. Dobra. Teraz tutaj biorę rzeczy. Pierwsze to pędzel do, tutaj do, do różu. A to jest do cieni. Oj, o, o. Dobrze. Tu jest jeszcze ten błyszczyk. Może wam pokażę, jak jest w środku. Taki. Ale nie maluję na fioletowy. Ojej, co ja robię tutaj? Dobra. Um, paletka do oczu. Dobrze. I teraz lakier, lakiery. Ten mam, ten mam na sobie. Okej. Teraz wszystko chowamy szybko. Tu, o, pada. Op. Oj. A teraz kostka Rubika. Niestety nie ułożyłam ani jednej ścianki. Umiem po prostu ten. Teraz nie ma czasu, bo to będzie za długo trwać. Ale dobra, teraz wiadomość.